Witam Cię w cyklu Epoki literackie w 5 minut. Zasubskrybuj, łapka w górę. Ten film zawiera istotne informacje o literaturze współczesnej. Jeśli chcesz dowiedzieć się jak najwięcej, zostań ze mną do końca nagrania. A teraz zaczynamy. Współczesność jest najbardziej namacalnym dla nas czasem, tym najbliższym naszego teraz. I z tego powodu nie jest łatwo o tym okresie mówić. Trwa od zakończenia II wojny światowej, czyli od 1945 roku, do czasów obecnych. Wiele sytuacji i procesów wpłynęło, nadal ma wpływ na formowanie się tego momentu w naszej kulturze. Na przykład konferencja jałtańska Wielkiej Trójki po zakończeniu II wojny światowej, zimna wojna, śmierć Józefa Stalina w 1953 roku, początek integracji zachodnioeuropejskiej, budowa muru berlińskiego w 1961 roku i jego zburzenie w 1989, Sobór Watykański II, powstanie Unii Europejskiej w 1993 roku, rozpad bloku państw związanych ze Związkiem Radzieckim, a później rozpad samego Związku. Istotna na pewno była globalizacja, ważny był konsumpcjonizm i McDonaldyzacja, prawdopodobnie we wszystkich dziedzinach życia społecznego. Spójrz, jak wiele zmian cywilizacyjnych, technologicznych dokonało się w ostatnich dziesięcioleciach. Nowoczesne środki transportu, samochody, samoloty, podbój, szumnie to brzmi, wiem, kosmosu, bo pierwszy człowiek w przestrzeni kosmicznej w 1961 roku, pierwszy człowiek na Księżycu w 1969, bezzałogowe sondy wysyłane poza granice Układu Słonecznego, stacje kosmiczne, badania Marsa, a do tego bliższe naszej codzienności komputery, telefony komórkowe, internet. Kultura współczesna wytworzyła specyficzne nurty. Jednym z nich jest socrealizm. Pierwotnie od 1934 roku dominował w literaturze i sztuce Związku Radzieckiego. Po II wojnie światowej stał się obowiązującym kierunkiem w krajach bloku wschodniego. W myśl ideologii socrealizmu treść dzieła kultury miała być podporządkowana założeniom komunizmu. Służyć miała przede wszystkim propagandzie politycznej. Socrealizm głosił kult jednostki, walkę z wrogiem klasowym. Idealizował środowisko robotnicze i chłopskie, wręcz heroizował postaci z tego kręgu. Atakował wytworzony w ludzkiej wyobraźni świat burżuazyjny, ten zachodni. Praca stała się dominującym motywem. By utrzymać kierunek sztuki socrealistycznej obowiązywała cenzura, czyli urzędowa kontrola wszelkich publikacji, przekazów radiowych i telewizyjnych, filmów, a nawet spektakli teatralnych. W Polsce po II wojnie światowej, określanej Polsce Ludowej, cenzura działała od 1944 roku aż do 1990. Pojawiają się w sztuce powojennej również kierunki kontynuujące założenia awangardy. Powstają m.in. happening czy performance. Istotnym staje się też nurt kultury popularnej zwanej pop artem.
Pop art łączy sztukę z życiem codziennym. Sięga po wzorce z kultury masowej. Odwołuje się do komiksu, reklamy i konsumpcjonizmu współczesnej cywilizacji. Jego estetyka jest prosta, kolorystyka wyrazista. Często stosowany jest kontrast. Twórcy sięgają po różnorodne techniki, np. kolażu czy happeningu, czego przykładem staje się twórczość Andy'ego Warhola. Gdy spojrzymy na literaturę współczesną, zauważamy, że cechuje się ona wielością tematyczną i formalną. Po 1945 roku, po zakończeniu traumatycznego czasu wojny, opisywano konsekwencje wojny i próbowano rozliczać się z niedawną przeszłością. W krajach ogarniętych wpływami Związku Radzieckiego panował socrealizm, mocno ograniczając wolność rozwoju sztuki, zatem i literatury, a w dziełach europejskich pojawiły się tematy odnoszące się do obecnych tam zjawisk społecznych, np. do globalizacji, do konsumpcjonizmu. W kręgu zainteresowań literackich znalazły się zagadnienia egzystencjalne oraz absurdalność istnienia człowieka, co sprzyjało rozwojowi literatury psychologicznej. Obok tego widoczny jest rozkwit twórczości popularnej, można powiedzieć, na potęgę tworzone są kryminały, romanse, powieści z nurtu science fiction i fantasy. Ponownie warto pamiętać, że początek epoki zwanej współczesnością styka się z zakończeniem II wojny światowej. Wydarzenia czasu 1939-45 sprawiły, że zakwestionowano dotychczasowe zasady etyczne i normy moralne. To stało się wezwaniem, by w powojennym świecie je odbudować lub znaleźć nowe. Jednocześnie bardzo ważnymi stały się indywidualne doświadczenia egzystencjalne, które przekuto w myśli filozoficzne. Po pierwsze chcę przywołać egzystencjalizm rozwijający się już przed II wojną światową. Głosił, że świat, w którym żyje człowiek, jest absurdalny, na co wpływa przekonanie człowieka o jego samotności we wszechświecie, przekonanie o braku Boga. To prowadzi do poczucia samotności i lęku przed śmiercią. Egzystencjaliści twierdzą, że każdy ma wolność wyboru i ponosi za swoje wybory pełną odpowiedzialność. Odpowiedzialność za własne życie i codzienne działanie. A jednostka określa swoje istnienie przez bunt przeciwko złu. Innym kierunkiem filozofii współczesnej jest personalizm. Zakłada, że człowiek jako byt duchowy dąży do rozwoju i samorealizacji. Środkiem do tego staje się godne i wolne życie, które podporządkowane jest wyższym wartościom. Istotnym przesłaniem personalizmu jest stwierdzenie, że ważne jest, by być, a nie mieć. Zasygnalizować jeszcze warto postmodernizm. Można powiedzieć, że jest to nurt wątpiący. Podważa dotychczasowe koncepcje filozoficzne i systemy wartości.
Wyraża nieufność wobec przekazów społecznych, politycznych, literackich, na co wpływa przekonanie o braku możliwości poznawczych człowieka i przekonanie, że jego wiedza o świecie jest niespójna i cząstkowa. Postmoderniści mieli również poczucie wyczerpania kultury, co oznaczało, że wszystko już zostało wprowadzone w życie kulturowe człowieka i teraz pozostaje jedynie opcja kreowania ze wzorców wcześniejszych, bez możliwości tworzenia jakiejkolwiek nowości. Można w tym widzieć myślenie o wtórności, powtarzalności kultury, niezdolnej do wytworzenia nowych, jedynie dla współczesności charakterystycznych nurtów i dzieł. Spójrzmy dokładniej na współczesność w naszym kraju. Jej początek to rok 1945, czas powojenny i równocześnie nowy etap w historii politycznej naszego kraju. Polska znajduje się wtedy pod rządami komunistów. Włączona jest do bloku wschodniego, który pozostaje w strefie wpływów ZSRR. Pewne zmiany przynosi rok 56, określany czasem odwilży, po śmierci Józefa Stalina, przywódcy Związku Sowieckiego. Odwilż złagodziła represje polityczne w państwach bloku wschodniego, co w literaturze i sztuce objawiło się odejściem od założeń socrealizmu upolityczniającego twórczość. Kolejne dziesięciolecia przynoszą liczne wydarzenia wpływające na życie w Polsce. Jeszcze w 56 roku mamy poznański czerwiec, protesty robotnicze. Rok 1968 związany jest z wystąpieniami studenckimi, a 1970 to protesty społeczne na Wybrzeżu. 6 lat później dochodzi do protestów w Ursusie. Symbolicznym wydaje się być rok 1978, kiedy to Karol Wojtyła zostaje wybrany na papieża. W roku 80 obserwujemy kolejne protesty na Wybrzeżu, Śląsku. Podpisane zostają porozumienia sierpniowe i powstaje niezależny, samorządowy Związek Zawodowy Solidarność. A lata 1981-83 to stan wojenny. Wprowadzony został 13 grudnia 1981 roku przez władze komunistyczne PRL. W tym czasie ograniczono wolność obywateli, wprowadzono godzinę policyjną, aresztowano działaczy Solidarności, zakazano strajków i zgromadzeń. Kontroli władzy poddane zostały rozmowy telefoniczne i korespondencja. Polska stała się niemal więzieniem dla obywateli. Na rok 89 przypadają obrady Okrągłego Stołu oraz wybory czerwcowe, które dają początek przemianom demokratycznym w Polsce, doprowadzając w roku 91 do pierwszych wolnych wyborów. Można jeszcze wskazać dwie ważne dla losów Polski daty. Rok 99, przystąpienie do NATO oraz rok 2004, włączenie Polski do Unii Europejskiej. W tak bogatym czasie wskazać możemy na kilka pokoleń związanych z określonymi momentami najnowszej historii Polski. Pierwszym z nich, tuż po 1945 roku, jest pokolenie tzw. pryszczatych.
Należeli do niego na przykład Kazimierz Brandys i Tadeusz Konwicki. Ich twórczość zanurzona była w duchu socrealizmu, podporządkowana komunistycznej ideologii, zatem pełniła funkcje propagandowe. Ukazywała życie chłopów i robotników, odwoływała się do walki z wrogiem klasowym. Jak w tego typu tekstach się zdarzało, fałszowała rzeczywistość i budowała kult wodza, idealistycznie prezentując przywódców partii. Kolejne pokolenie 56 nazywane jest też pokoleniem współczesności. Wskazujemy w nim kilka nurtów związanych ze specyfiką twórczości pojawiających się tam autorów. Nurt klasyczny reprezentowany jest m.in. przez Herberta i Rymkiewicza. W swoich tekstach odwołują się do kultury antycznej i idei kalokagatii związanej z nierozdzielnością kategorii prawdy i piękna, prostoty i harmonii. Warto zaznaczyć, że Herbert, którego ze względu na datę urodzenia zaliczyć możemy do pokolenia Kolumbów, a jednocześnie patrząc na późny debiut wpisuje się on w pokolenie 56, był poetą o zdecydowanym głosie moralnym. W swej twórczości starał się ukazać uniwersalne dylematy etyczne, niosąc wezwanie oporu wobec totalitaryzmu i pochwały wewnętrznej wolności jednostki. Prowadził też dialog z tradycją kulturową i literacką, dając w swoich tekstach głos bohaterom znanym z dzieł kultury i opowieści mitycznych. Podobnie pokoleniowo można sklasyfikować Szymborską. Urodzona w dwudziestoleciu międzywojennym autorka, pomimo wydawania niektórych tekstów tuż po 1945 roku, rzeczywisty debiut miała dopiero w latach 60. Zyskała uznanie na całym świecie, czego wyrazem jest przyznanie jej Nagrody Nobla za swój unikalny styl i wrażliwość literacką. Jej pozornie prosta poezja wypełniona jest refleksjami nad życiem, światem i naturą człowieka. W swoich wierszach połączyła filozoficzną refleksję z humorem i ironią. Miron Białoszewski jest reprezentantem nurtu lingwistycznego. Nurt ten charakteryzuje się eksperymentowaniem z językiem. Sięga po gry językowe, przejęzyczenia, stosuje język mówiony. Często nie ma tylko wymiaru formalnego, widzimy zaskakujące zabiegi językowe, ale również zachęca do refleksji związanej z wykorzystywanymi przez autora zmianami. Twórczość turpistyczną reprezentują Stanisław Grochowiak i Andrzej Bursa. Sięganie do obrazów spoza ogólnie przyjętej estetyki jest poszukiwaniem prawdy o rzeczywistości również w tym, co naznaczone jest brzydotą, starością, chorobą, kalectwem czy też śmiercią. Rok 1956, czas odwilży politycznej, pozwolił na nowo zadawać pytania o sens historii, rolę jednostki, a także kwestie moralności w obliczu przemian politycznych. W tym okresie powstały dzieła krytykujące propagandowy realizm socjalistyczny. Pisarze tacy jak Tadeusz Różewicz, autor dramatu Kartoteka, Sławomir Mrożek, twórca tanga oraz Marek Hłasko, autor m.in. Pięknych dwudziestoletnich, Podejmowali trudne tematy samotności, buntu i rozczarowania ideologicznymi iluzjami. Ważne miejsce we współczesnej polskiej kulturze literackiej zajmuje pokolenie 68, czyli Nowa Fala. Wpływ na powstanie tej formacji literackiej miały wspomniane przeze mnie wydarzenia marca 1968 roku. Autorzy Nowej Fali ukazywali absurdy życia w PRL-u, zwłaszcza przez demaskowanie schematów politycznej nowomowy i kłamstw głoszonych przez władzę. Do autorów tego pokolenia zaliczamy m.in. Ewę Lipską, Ryszarda Krynickiego, Adama Zagajewskiego i Stanisława Barańczaka. Ostatnim pokoleniem, o którym chcę wspomnieć, jest tak zwane pokolenie Brulionu, czasopisma literackiego i kulturalnego, które roztoczyło patronat głównie nad poetami młodego pokolenia. Twórcy ci kontestowali przeszłość, odrzucali koncepcję twórczości zaangażowanej w sprawę kraju. Szczególne miejsce w ich dziełach zajmują prywatne doświadczenia, co sprzyja pochwale indywidualności. Do grona tych twórców należą m.in. Marcin Świetlicki, Jacek Podsiadło, Marcin Baran, tworzący poezję, ale również warto tu wspomnieć o piszących prozę Manueli Gretkowskiej oraz Oldze Tokarczuk, która jest trzecią ze współczesnych polskich twórców, obok Miłosza i Szymborskiej, uhonorowanych Nagrodą Nobla w dziedzinie literatury. Jej twórczość charakteryzuje realizm magiczny, symbolika, mistycyzm i psychologia. Tworzy to unikalne, wielowymiarowe światy literackie. Warto wspomnieć o opowiadaniu Profesor Andrews w Warszawie. Jest ono próbą ukazania dwóch nieprzystających do siebie rzeczywistości. Zniewolonej stanem wojennym Polski ze świadomością człowieka ukształtowanego w przestrzeni wolności. Więcej informacji o epokach literackich, o lekturach oraz istotnych maturalnych zagadnieniach znajdziesz na naszym kanale i na naszej platformie kursowej maturanamaksa.pl. To co? Widzimy się?